You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need.
Dzień dobry kochani, u mnie dzisiaj moja praca totalnie rozwalona. Mamy godzinę w pół do dwunastej, w pół do dwunastej. Ja zawsze o tej porze jestem już wyrobiona totalnie ze wszystkim, co mam do zrobienia. Nie dzisiaj, nie przy chorym dziecku. Pytacie, czy się denerwuję, czy y, jednak zawsze się uśmiecham i jestem taka pozytywna. No nie. <laughs> I dzisiaj oczywiście nie mam pretensji do Nadusi o to, że jest chora, ale no wiecie, jak to jest z chorym dzieckiem. To jest po prostu mała marutka i potrzebuje atencji, nawet nie sto procent, a po prostu milion procent. I cały czas, cały czas y, muszę się odrywać. Muszę się odrywać, non stop coś się dzieje. I kochani, paczuszki powinnam mieć już y, z dziś spakowane, z dzisiejszego poranka. A nie mam. A nie mam, dlatego tutaj Was zabrałam i y, no właśnie, nadajemy z salonu. Taki dzisiaj home office, przykro. No ale takie dni też bywają, to jest, to jest kochani normalne po prostu. I słuchajcie, składam dwa kartony, bo mam dwa zamówienia do realizacji właśnie w dniu dzisiejszym jeszcze. Ponieważ jak wiecie, zamówienia złożone od jedenastej trzydzieści na przykład dzisiaj do jedenastej trzydzieści jutro wyjeżdżają razem. Tak mam, tak jest to rozplanowane. I to jest super, i to jest super, no bo właśnie większość zamówień, które wpadną po południu, ogarniam sobie późnym wieczorem, jak nie w nocy, a rano tylko to, co ewentualnie dojdzie. No i taki system, nie ukrywam, że się u mnie sprawdza po prostu najlepiej. Tak więc składam, kochani, pudełka. Cały czas oczywiście zachęcam Was do odwiedzania mojego sklepiku. Zawsze link macie na dole, ale też wyświetla Wam się w filmie. Mm. I kochani, co Wam chciałam powiedzieć, to jeszcze oczywiście yy, gospodarstwo na chwilkę oderwało mnie od zajęć. Przyjeżdża transport po słonecznik, więc musiałam wypisać taki dokument potwierdzający odbiór. To taka drobnostka, ale wiecie, mimo wszystko moja robota wtedy stoi. No bo wiadomo, ale, ale to nic. Najważniejsze, że mamy to już też za sobą, ogarnięte.
No, także takie, kochani, są realia. Tak to mniej więcej u nas wygląda, że jak jest spokojnie, to jest spokojnie, a jak jest Armagedon, to jest Armagedon, <laughs> ale nie narzekamy, tylko właśnie tak jak mówię, natchnęło mnie, bo pytacie, czy ty się nie denerwujesz? Ja powiem wam szczerze, że jestem okropny nerwus, okropny raptus i yy, tak, ja się denerwuję, mam wrażenie, bardzo, bardzo często. Och, zawsze zapominam wyciszać telefonu, jak do was mówię. Słuchajcie, ale dobrze, przejdźmy do rzeczy przyjemnych. Pierwsze zamówienie to wam pokażę, bo też jest sporo osób tutaj nowych u mnie na kanale. Być może nie macie pojęcia, że mam sklep. Już sobie tu sprawdzam. Fakturka oczywiście do zamówienia. Wszystko tak, jak ma być. Być może właśnie nie wiecie, co tam w moim sklepiku jest, czy, czy wam to będzie odpowiadać, czy też nie, kochani. U mnie są po pierwsze cudowne kocyki bambusowe i bawełniane w bardzo klasycznych kolorach, bo jest to beż oraz ekri, więc pasujące mm, dla każdego dzidziusia, czy to chłopiec, czy dziewczynka, ale nie tylko dla dzidziusia. Powiem Wam szczerze, że moja Nadia bardzo często wieczorami jest przykryta tym kocykiem, on naprawdę y, ma super wymiar, y, idealnie przykrywa jeszcze taką nawet pięciolatkę, więc tym bardziej dzieci młodsze, jak idą na drzemkę, spokojnie, do wózka oczywiście jak najbardziej, ale ja również okrywam nim swoje nogi. Normalnie nogi możecie nim przykryć, więc nie ma co się sugerować tym, że to jest akurat produkt niemowlęcy. Także mamy kocyki. Co mamy jeszcze w sklepie, Nadusiu?
Szczotki.
Szczotki, dużo szczotek. Do czego na przykład te szczotki?
Dla dzidziusiów.
Dla dzidziusiów są i są do pielęgnacji twarzy, włosów i ciała, tak? A dla tatuniów też coś się znajdzie?
Do czesania brody.
Do czesania brody. Nadusia tutaj wszystko wie o naszym asortymencie. No i właśnie tutaj Nadeńko pan zamówił u nas szczotkę
Do, do czesania brody. <laughs>
do czesania brody. Mamy dwa rodzaje, <laughs> ale śmieszki. To jest akurat z twardym włosiem. Tutaj mamy mieszankę włosów z dzika oraz e, włosy syntetyczne, czyli jak pan ma grubą, wielką, pokaźną brodę, tak? To wtedy ta szczotka będzie dla niego idealna. Druga szczotka to jest z włosiem samym, z dzika, czyli ona jest bardzo przyjemna, mięciutka dla osób z, dla panów z wrażliwą skórą twarzy bądź krótkim zarostem. Wtedy sprawdzi się idealnie. No i jak ta paczuszka wygląda, kochani? Pod spodem faktura, tutaj proszę bardzo szczotka, a do tego Nadeńko co musimy dodać?
Cukiereczek!
Cukiereczek koniecznie z naszym logo oczywiście. O, nie będzie widać?
Biała krówka. <laughs>
Nie będzie widać? Musi, musimy, musimy. O, zobaczcie, jest logo.
Poka.
Wszystko jest. No co ty, naszych cukiereczków nie pamiętasz? No.
I tak wygląda gotowa paczucha. Także mamy zamówionko numer jeden, a dzisiaj sobie z Wami pogadam o pracy. A co?
A może to zamówią, zamówionka numer dwa.
Dawno nie gadaliśmy. Teraz zamówionko numer dwa, tak jest. I zamówionko numer dwa, czekaj, mama sobie etykiety tutaj poukłada, żeby nam się nie pomyliły. I zamówionko numer dwa to są dwa te same produkty, to są dwie szczotki do włosów z włosiem z dzika. A powiedz, Nadusiu, wszystkim, czy te szczotki szarpią włosy?
Nie.
Nie szarpią, prawda? I ty też ją lubisz, co?
Tak, i mam ją.
I masz ją? Oczywiście, że ją masz. Także Nadusia też lubi się nią czesać, nie szarpią włosów, e, są super. I tutaj mamy mieszankę włosów dzika oraz syntetyczne, no bo samo włosie dzika nie poradziłoby sobie z rozczesaniem naszych włosów, e, więc to syntetyczne tutaj też musi być, ale przepięknie włosy są wygładzone, rozczesane. Ja już nieraz Wam o tej szczotce mówiłam. No i tutaj mamy panią, która zamówiła sobie dwie sztuki. Proszę bardzo. Także pakujemy do tego większego pudełeczka. No i dzisiaj koniecznie wysyłamy.
I cukiereczek.
I cukiereczek. Gdzie ten cukiereczek? O nie, jeszcze faktura, Nadusiu, na spód, żeby się nie pogniotła. I zaraz pokażemy Twoim widzom, jak to jest pięknie zapakowane.
I cukiereczek. I cukiereczek z naszym logiem.
Cukiereczek z naszym logiem. Nadusia, ty tu no mówię Wam. Ona tu będzie, ona tu przejmie pałeczkę, co? Super. Pokażemy wszystkim. Patrzcie, jak pięknie to wygląda. To co, pakujemy i wysyłamy, Nadusiu, tak? Ekstra. No i spakowaliście ze mną te dwa zamówienia i z Nadusią oczywiście, także one dołączają do pozostałych, kurier je zabierze. A ja oczywiście z tego miejsca zapraszam Was bardzo serdecznie do mojego sklepiku, link Wam się tutaj wyświetli. Food haul nagrany, moi drodzy. Nie odzywałam się do Was przez większą część dnia, niestety nie dałam rady, musiałyśmy jechać z Nadusią do lekarza, e, musiałam od razu też wykupić jej e, lekarstwa. Niestety mm, zapowiada się na dłuższe posiedzenie w domu, e, samo leczenie jest wdrożone na dziesięć dni, także jeszcze trochę Nadusia do przedszkola nie wróci, ale ja tylko liczę, żeby po prostu szybciutko jej przeszło. Cieszę się mimo wszystko, że ona ma właśnie humor i jakoś tak, no wiecie, po prostu energia w miarę jej dopisuje, chociaż jest słabiutka i generalnie um, większość dnia po prostu sobie leży i odpoczywa. I jest, wiecie, przytulanko i jest e, właśnie w taki sposób nam teraz upływa czas. Natomiast miałam też możliwość szybkiego wyskoczenia na zakupy, bo już musiałam, koniecznie już musiałam. No i właśnie, zrobiłam mega zakupy. Nie wiem, ale chyba one pojawią się po tym vlogu, wiecie? Także po tym vlogu wypatrujcie zakupy z Biedronki, bo Biedronkę miałam najbliżej. Tymczasem ja składam to wszystko, chowam i biorę się za jedzenie, bo jestem dzisiaj tylko o śniadaniu. Naprawdę, tylko o śniadaniu i to jest dramat. Także jestem już bardzo, ale to bardzo głodna. Także dobrze, że jest rosół, dobrze, że są pierogi.
I kochani, mamy prawie siódmą, dziewiętnasta godzina, a ja już wykąpana, ogarnięta. Nadusia chciała iść spać, ale jednak stwierdziła, że no jeszcze nie, jeszcze chwilkę ze mną tutaj pobędzie. Także bardzo, bardzo już leniwy wieczór, ale powiem Wam szczerze, że ostatnie noce nie są przespane tak jak należy. No zresztą każda mama na pewno mnie zrozumie, wie o czym mówię. Jak jest chore dziecko, to cały dom stoi na głowie, ale to nic, mam nadzieję, że, że szybciutko Nadusi minie. Tymczasem, właśnie, szlafrok jest, <laughs> tymczasem ja, no już jak Nadusia pójdzie spać, bo teraz wiadomo, co chwilkę mnie potrzebuje, nałożę sobie tą glinkową maseczkę, regeneracja do dłoni, zielona glinka kambryjska i jojoba. No i właśnie, ja powiem Wam szczerze, że ostatnio tak na pewniaka usiadłam sobie na kanapie i mówię, biorę, nakładam, wiecie, do y, wieczornego jakiegoś tam serialu, y, nałożę na dłonie i będzie pięknie mi te dłonie nawilżała i się zaskoczyłam. No właśnie, jest jak byk napisane, glinkowa maseczka. Ale ja nie wiem, co sobie myślałam. Pomyślałam, że jest to taka normalna, jak wiecie, tłusty krem, jak tłusty krem, no wiecie, po prostu taka treściwa maska. I o, wiecie, rozparcelowałam opakowanie, a tu zielona maść, normalna glinka. Także mocno się zaskoczyłam. Oczywiście poszłam do łazienki, ogarnęłam sprawę i dopiero z takimi nasmarowanymi zielonymi dłońmi usiadłam przez dwadzieścia minut, trzymałam tę maskę. Tak tutaj też zaleca producent. I powiem Wam szczerze, że jej tutaj, o zobaczcie jak się kruszy i sypie, jej tutaj zostało jeszcze spokojnie na dwa użycia. Także dzisiaj kolejny raz nałożę i jeszcze na trzecie użycie pozostanie. Nadusia patrzy, co to takiego ciekawego, tak? Wcina misia moja bułeczkę, tak? Biedna chorowitka nasza. No, także taki wieczór, kochani. Żegnam się tymczasem z Wami, buziaczki Wam ślę. Mam nadzieję, że mimo wszystko vlog Wam się dzisiaj podobał. E, troszkę mojego narzekania wybaczcie, ale czasem no naprawdę zmęczenie bierze górę, e, jakaś taka frustracja. Muszę powiedzieć dobranoc, tak? No tak, bo to już jest taka późna pora. Także dobranoc, kochani, jeżeli...
Dobranoc.
<laughs> Dobranoc, jeżeli oglądacie nas wieczorem. A jeżeli ktoś obejrzy nasz vlog rano, to do zobaczenia, prawda?
Mhm.
<laughs> Buziaki, pa, pa, żegnamy się.
Pa, pa.
You, I, I.